Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj zaczniemy sobie nową serię w Gwincie, w takiej grze karcianej z Wiedźmina. I ta seria będzie polegać na tym, że będziemy chcieli przejść drafta bez żadnej porażki. Starzy gracze Gwinta będą wiedzieć, o co w tym chodzi, a wszystkim tym, którzy nie znają Gwinta, będę tłumaczył krok po kroku, żebyśmy mogli wszyscy fajnie się bawić w tej grze. Ok, no to zacznijmy od tego, że musimy kupić dostęp do tego drafta. Tutaj za taką wirtualną gotówkę. Ok, ruszamy. I teraz mamy do wyboru trzy umiejętności lidera, czyli tutaj jest areszt, czyli możemy zablokować dwie jednostki przeciwnika. Tutaj mamy szturm, czyli możemy uderzyć dwa razy przeciwnika i za każde obrażenia, jakie im zadamy, to my otrzymujemy punkty pancerza. No i białe zimno to, że tworzymy w jednym rzędzie mróz, który zadaje dwa punkty obrażeń najsilniejszej wrogiej jednostce. Ok, wydaje mi się, że z tych tutaj do wyboru najlepszy jest areszt, więc wybierzemy sobie areszt. Ok, i tutaj właśnie się pojawiają takie paczki. I możemy wybrać tylko jedną. Tutaj nam się bardzo słabo trafiło. Co byśmy tu mogli wybrać? Wydaje mi się, że ta tutaj neutralne jednostki, czyli smoki zazwyczaj, smoki, bomby, takie karty. No sobie wybierzemy właśnie smoka. Ok, następny przedział kart. Co my tutaj mamy? No, słabo, no ale wybierzemy najmocniejsze, czyli najwięcej punktów, jakie nam dadzą, czyli ta, która wie. Na pewno nam się może przydać. Czy tu nie będziemy mieć raczej wojowników, mrozu też nie. Ajajaj. No to wybierzmy właśnie Detlafa, czyli wampira, będziemy dawać krwawienie. Kurczę, ukryty, bardzo mocna karta, a zwłaszcza na lojalności. Lojalność polega na tym, że nie mamy kart neutralnych, bo może nie wiecie, albo i starsi gracze wiedzą, a dla tych, co nie, to są to jakby 5 frakcji. Jest 5, 6 frakcji, z czego jest jedna neutralna, czyli każdy gracz może mieć właśnie te karty neutralne. I to jest właśnie, jeśli mamy taką neutralną kartę, nie mamy tak zwanej lojalności, czyli wtedy pewne umiejętności kart nie działają. Tak samo jak jest na przykład tutaj ten ukryty, z lojalnością aktywuje swoją umiejętność na koniec swojej tury. No ale weźmiemy potem w dalszych etapach spróbujemy usunąć tą nielojalność. Ok, to wybieramy ukrytego. Tutaj wydaje mi się, że ten Nilfgaard jest najmocniejszy, ten kusznik. Ok, czyli mamy. Tutaj mamy potwory Idr, bardzo mocna karta. Zwłaszcza, że damy sobie ją na początek, ale to też mamy Ulula. A i co by tu wybrać?
Tutaj jest wojownik, to jest żołnierz. Czy mamy tutaj jakichś wojowników? Nie mamy, więc tutaj nie będzie się nam dobrze ze sobą współgrało. No ale weźmiemy to, bo tutaj jest kapłan i ten niedźwiedź. Okej, Tyra może weźmiemy. Bo tutaj właśnie jest, w tym drafcie jest najlepsze to, że nigdy nie wiadomo, co nam się trafi. Tak jak teraz tutaj mamy te wszystkie trzy paczki są bardzo mocne, no ale możemy wybrać tylko jedną, więc ja tutaj wybiorę Skellige, tutaj ten kapłan. No umiejętności tych kart będę tłumaczył już w ciągu rozgrywki, żeby to było łatwiej mi pokazać, co do czego co służy. No i tutaj weźmiemy sobie te miecze, będziemy mocno uderzać. Ok, i teraz końcowe, jaki mamy manewr bojowy. No i tutaj sobie weźmiemy chyba, nawet nie chyba, tylko na pewno weźmiemy czaszkę, która daje zasłonę. Ok, no i ruszamy, szukamy swojego pierwszego przeciwnika. Obyśmy nie trafili na kogoś mocnego, żebym nie przegrał już to w pierwszym odcinku, bo to będzie bardzo fatalne rozpoczęcie serii, no ale zobaczymy, co nam los da. Już nam kogoś znalazło. Teraz troszkę poczekam. Ok, gramy na Skellige, na ojcobójczą furię.
Robimy to, co musi być zrobione.
Już się domyślam, co tu może być. Ok, mamy ukrytego, mamy miecz. Kondontierów mamy. No to południca nam się nie przyda. O, też nam się na pewno przyda. No i myślę, że tak możemy zagrać. Ja już nawet nie pamiętam, co ja mam tutaj w środku. Już tutaj zerknę. Ok. Już wszystko wiemy. Czyli zaczniemy sobie od kondotiera. No, żeby on się tutaj boostował. Zobaczymy, czy coś przeciwnik będzie miał zamiar z tym zrobić. Jego umiejętność to jest ojcobójcza furia, czyli tworzy u nas na naszych rzędach trzy takie syreny. Po wykorzystaniu tej umiejętności pojawia się na jego planszy taki duży token. Już wam pokażę. Tutaj jest jego karta. No już się nie da w to wejść, no ale 13-punktowa karta. Ok, co byśmy teraz mogli zagrać? Zagramy sobie kusznika. Nadzieję, że tutaj niech coś z nim spróbuje zdziałać. I w drafcie jest też taką inną cechą tego, że jest mniej czasu na swoją turę. Ogólnie w Gwincie, w takich zwykłych rankingowych grach mamy więcej czasu na zastanowienie. Tutaj bardzo szybko czas leci.
Okej. Tutaj dał Boholta, który tworzy brązową jednostkę. No ale mu to zbijemy mieczem. Niech się ten miecz do czegoś przyda. Okej, póki co kontrolujemy. No, mam wrażenie, że przeciwnik będzie chciał szybko odpuścić tą turę. No ale też się... Pasy. Też mocna karta. Okej. O, i właśnie o tych syrenach mówiłem. Takie tokeny, one nic w sumie nie robią, one tylko i wyłącznie są. No, my wykorzystamy to, żeby kapłan mógł zbierać swoje punkty, bo kapłan zadaje sojuszniczej jednostce obrażenia po prawej stronie i sam się wzmacnia o 2, czyli jesteśmy punkt do przodu.
Śmierć to nie koniec.
Okay.
Pokażę ci.
No my sobie tutaj użyjemy zdrajczyni Stanet, damy ją tutaj, damy temu Mirkowi.
Myślisz, żeście wygrali? To pomyśl raz jeszcze.
Okej, mamy to. No i teraz sobie damy tutaj tego. Właśnie chyba nie zagramy Olafa, no bo zostawimy sobie to na następną rundę, bo to jest dość mocny silnik. Tutaj Olaf z kapłanem.
Może niski, ale przyjebać to umiem.
No póki co. Tutaj obaj gramy słabymi kartami, tylko on mnie cały czas przebija na tych równych kartach, co nie jest zbyt dobre.
Wszyscy jesteście tacy sami.
Okej, będziemy już uderzać. I tu damy zasłonę, żeby nam tu nic nie zablokowali. Bo tu też są takie umiejętności jak blokada, jak my mamy dowódcę, który potrafi zablokować jednostkę, która ta blokada powoduje, że już nie może używać swojej umiejętności dana karta. Aha, tutaj mamy sprytne zagranie. No ale to nam powoduje, że możemy uciec z tej rundy. No i chyba tak zrobimy. Tutaj dalej się będzie im stakować krwawienie. No i muszą sobie z tym jakoś poradzić. Zobaczymy, co zrobi. Mamy 4 punkty przewagi. Mam nadzieję, że to wystarczy, żebym musiał rzucić coś mocnego. Coś, czego by nie chciał rzucać, a jednak mamy wilka. Mocne uderzenie za 6. No ale z tym się liczyłem, że zrobi to w jednej karcie. Ok. Zobaczymy, co tutaj nasz przeciwnik wykombinuje, czy będzie chciał nas zbudować, czy nie.
Okej, to tą południcę wyrzucimy. Co byśmy tu mogli mieć lepszego? Ta, która wie, będziemy jej szukać. O wilku mowa, a wilk tuż, tuż, tuż. Okej. Co nam tu przeciwnik pokaże? Pryzmatyczny wisiorek. Jego umiejętność polega na tym, że zadaje obrażenia. Jakby zagrywamy kartę specjalną, to obrażenia się jakby konwertują w krwawienie, a wzmocnienia w witalność. Zobaczymy, czy coś rzuci. Porzucona dziewczynka.
Mamusiu, gdzie jesteś?
Słabiutka karta. Okay. Wykorzystamy jaskółkę, wzmocnimy. Ok, mamy to, mamy mocną przewagę. Zobaczymy, co przeciwnik... No, obstawiam, że przeciwnik chce nas po prostu bleedować, żebyśmy rzucili. On tutaj gra praktycznie nic ciekawego. No, spróbujemy sobie nastakować tutaj, żeby nam się wytrzymałość przeszła na drugą turę. Bo ta, która wie, ma taką umiejętność, że jeśli mamy sabat, sabat to jest bodajże 25 punktów w rzędzie i wtedy najmocniejsza karta nam przechodzi na następną turę. No i tutaj popełniłem błąd, bo dałem między dziesiątką i tutaj jak będzie miał zdradę, no to będzie bardzo mocny terror. Okej, na szczęście nie ma zdrady.
Przepraszam, też nie mogę.
No ale widzę, że przeciwnik też nie gra najlepiej. Okej, wykorzystamy Uluę. I teraz zagramy Tyra, który zyska wytrzymałość dzięki temu, że uderzymy oto w tą kartę. I teraz Tyr ma wytrzymałość, czyli powoduje to, że on zostanie na następną rundę, czyli na rundę finałową, czyli trzecią. No i zaczniemy z dodatkowymi 9 punktami na planszy. Więc myślę, że jest duża szansa, że wygramy tę grę, że dobrze zaczniemy serię, nie zaczniemy jej od porażki, co by było żałosne. <laughs> Okej, gracz przeciwnik spasował. No my też pasujemy, no bo co innego możemy zrobić?
Zostały nam bardzo mocne karty. Mamy przewagę jednej karty. No, wszystko układa się tak, jak powinno. No i Daran nam się tutaj nie przyda. I Daran też nie, i smok tym bardziej. Ok, to zaczniemy sobie od Olafa, potem kapłan, ukryty, potem załoga, potem łzy, no i na końcu ten stary grot. No i myślę, że zakończy się to naszym zwycięstwem, choć nie możemy dzielić skóry na niedźwiedziu. Bo akurat zagraliśmy niedźwiedzia. Taki żart słowny, hehe. <laughs> No, w boki zrywać. No, żart mi się wyostrzył mocno. Okej, czekamy, co przeciwnik nam pokaże. Francesca, ona ma taką umiejętność, że jak zagra trzy karty specjalne,
Wiele wycierpiał.
to ta ostatnia tak jakby się podwaja. Czyli zagrają dwa razy. No albo tutaj gramy tak, jak mówiliśmy, czyli kapłana.
Przyjmij nasze ofiary.
Okay. Zobaczymy, co tutaj przeciwnik nam wymyśli. No ale mam wrażenie, że tutaj mu się nic ze sobą nie łączy. Nam się też tu zbytnio nic nie łączy, no ale mieliśmy szczęście, że mamy mocniejsze karty. Okej, teraz gramy ukrytego. Na ukrytego jest właśnie kontra, taka jak ma Francesca, czyli taką umiejętność jak zasłona. Zasłona polega na tym, że nie możemy dawać żadnych statusów na daną kartę. Ani nie możemy jej zablokować, ani nałożyć krwawienia, ani witalności. No, jest to czasem pomocne, a czasem i bardzo przeszkadza. Okej, to zagramy deszczyk. Niech się tutaj punkty jakoś próbują tworzyć. I teraz zagramy grota. Grot nie zadziała, bo do tego byśmy potrzebowali jego taką jakby drugą kartę. No ale jeżeli jej nie mamy, to ta karta jest teoretycznie martwa.
Trzeba ogarnąć ten burdel.
Okej. No i teraz nasza ostatnia karta, czyli najeźdźca, on tworzy mróz, czyli po prostu śnieg, który zadaje 2 punkty obrażenia najsilniejszej wrogiej jednostce. O, ma tą samą kartę co my, no ale ją użył w złym momencie. No i wygraliśmy nawet bez rzucania ostatniej karty. No ale rzucimy ją. Już wykorzystamy całego dowódcę. Już nawet bez znaczenia jak.
Tak. I się wracamy. No i bardzo przekonująca wygrana do 54 do 15. Bardzo dobre zaczęcie. Ok, dajemy GG. No i to tyle by było na tym pierwszym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Napiszcie jakiś komentarz, co o tym sądzicie. Zostawcie lajka. Jakbyście dali jeszcze subskrypcję, to bym był wdzięczny. No i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć.